Podsumowania wydarzeń sportowych. Wyniki, tabele, wywiady. Obornickie Wiadomości Sportowe. Oglądajcie w Kameralnej TV. Jedno zwycięstwo w pięciu spotkaniach oraz kolejna wysoka porażka. Nie takiego początku sezonu spodziewali się kibice piłkarscy Sparty Oborniki. Oborniczanie pod wodzą Sławomira Dyzerta doznali drugiej z rzędu porażki. Tym razem Sparta została zdemolowana przez Lubuszanina Trzciankę, przegrywając 1-6. Spartanie po pięciu kolejkach spotkań po tej porażce wylądowali na 10. miejscu w tabeli z dorobkiem 5 punktów.
Szymon Wachowiak, mamy wynik 1-0. Paweł Iwaniecki, mamy wynik 2-0.
Pierwszej porażki w sezonie doznali piłkarze Orkanu Objezierze, którzy przed własną publicznością 3-2 ulegli drużynie KS Kąsinowo. Drużynę tydzień wcześniej opuścił Dariusz Zenger, który zakończył przygodę z piłką.
Tutaj w imieniu zarządu, zawodników, kibiców. Dziękuję bardzo. Duże słowo dziękujemy.
Orkan sobotniego spotkania nie zaliczy do udanych, bowiem do 52 minuty meczu to on prowadził 2-0. Niestety goście niczym wytrawny bokser wypunktowali Orkan w 60. minucie meczu, zdobywając kontaktową bramkę, w 75. minucie meczu wyrównując i w 82. minucie zdobywając zwycięskiego gola. Po czterech kolejkach spotkań w A-klasie spadkowicz z klasy okręgowej zajmuje dopiero 7. miejsce z dorobkiem zaledwie 5 punktów. Dużo lepiej w A-klasie w grupie drugiej radzą sobie zawodnicy Rożnowi Rożnowo. Tym razem podopieczni Mariusza Szyszki pokonali u siebie Wartę Wartosław 3-2. Bramki dla drużyny z Rożnowa zdobywali Wojciech Janka, Michał Wawszczak i Robert Sołowiej. Po czterech kolejkach spotkań Rożnowia z dorobkiem 10 punktów zajmuje trzecie miejsce w tabeli A-klasy. Od porażki sezon 2021-2022 rozpoczęli piłkarze ręczni SKF KPR Sparta Oborniki. Po reorganizacji ligi oborniczanie występują w pierwszej lidze w grupie A i nie będzie to dla młodej drużyny łatwy sezon. Na inaugurację rozgrywek Spartanie zmierzyli się z drużyną USAR Kwidzyn. Doświadczony rywal od początku spotkania lepiej punktował, do przerwy prowadząc 17-11. W drugiej połowie Sparta walczyła, jednak ostatecznie przegrała 30-24. Najlepszym strzelcem w drużynie z Obornik był Maciej Łesyk, który zdobył 7 bramek.
Mariusz Gil został zwycięzcą siódmej edycji DT4U MTB Maraton Oborniki. Przy pięknej pogodzie liczna grupa miłośników dwóch kółek po rocznej przerwie spowodowanej pandemią znów mogła cieszyć się urokami Puszczy Noteckiej.
Tutaj jestem w sumie trzeci raz. Raz urwałem pedało na starcie i nie wystartowałem. I miałem nadzieję, że ten pech mnie ominie dzisiaj i tak się stało. Zaatakowałem dość wcześnie, bo na 10. kilometrze i swoim tempem starałem się dojechać do mety.
Kolejny maraton MTB za nami. Chciałbym przede wszystkim podziękować firmie DT4U, głównemu sponsorowi, który jak co roku zaangażował się w naszą wspólną imprezę. Na pewno nowością było to, że zrobiliśmy to na terenie Stowarzyszenia Lotniczego i sprawdził się ten teren. Myślę, że będziemy w dalszym ciągu próbowali podtrzymać tą współpracę ze stowarzyszeniem i właśnie stamtąd kontynuować start do głównej imprezy. Udało nam się przede wszystkim to, że ta impreza się odbyła, bo największym problemem dla nas było, żeby jakakolwiek impreza w tym roku się odbyła. Przed nami w najbliższym czasie z dużych imprez ta podstawowa, czyli Bieg Niepodległości 11 listopada i tu się szykujemy do około 1000 zawodników i mam nadzieję, że wszystko nam tu też wypali. Organizujemy to jak zwykle wspólnie z gminą Oborniki, z Urzędem Miejskim. No i przy organizacji naprawdę wielu, wielu ludzi. Każda impreza, którą organizujemy, ona nie odbywa się tu dzięki jednej czy dwóm osobom. Jest to naprawdę szeroki sztab ludzi. I z góry dziękuję przede wszystkim tym, którzy byli zaangażowani w maraton MTB, ale tym, którzy już są zaangażowani w organizację Biegu Niepodległości.
Dziękuję za zaproszenie jeszcze raz, za sławienie imienia mojego męża i pamięci o nim, aby pamięć o wszystkich sportowcach, którzy przyczynili się do sławienia Obornik w barwach sportu, przetrwała kolejne lata. Dziękuję bardzo.
W sobotnie przedpołudnie 18 września odbył się drugi miting lekkoatletyczny imienia Tadeusza Ratajczaka, organizowany przez Obornicki Klub Lekkoatletyczny przy współpracy z Obornickim Centrum Sportu i Wielkopolskim Związku Lekkiej Atletyki. Na stadionie w Obornikach zawodnicy rywalizowali w konkurencjach biegowych oraz technicznych. Na memoriale obecna była rodzina Tadeusza oraz wojewoda wielkopolski Michał Zieliński.
Zjechali się najlepsi lekkoatleci z Poznania, okolic, z całej Wielkopolski właściwie, a także z innych województw. Myślę, że padł tutaj szereg wartościowych rezultatów, które na pewno zaowocują w kolejnych zawodach zawodnikom, a są to Mistrzostwa Polski Młodzików. Na zaproszenie organizatorów dzisiaj w Obornikach zjawili się wyśmienici goście. Byli to Joanna Fiodorow, ostatnio siódma zawodniczka Igrzysk Olimpijskich, a także Szymon Ziółkowski, mistrz olimpijski, i Piotr Wiaderek, również uczestnik Igrzysk Olimpijskich. Dekorowali oni tutaj młodzież, wspierali, a także dawali jej rady. W dzisiejszych zawodach zawodnicy mogli wziąć udział w dwóch konkurencjach spośród Biegów na 100, 200, 400, 800 i 1500 metrów, a także skoków w dal wzwyż oraz pchnięcia kulą i rzutu oszczepem. Mamy nadzieję, że zawody, które odbyły się dziś po tej przerwie spowodowanej COVID-em, zagoszczą w Obornikach ponownie i stanie się to tradycją wpisaną już na stałe w kalendarz ogólnopolskich mitingów lekkoatletycznych.
W niedzielę 26 września OKL zaprasza na sztafetę Biegamy i Pomagamy.
Ruszamy z trzecią edycją sztafety Biegamy, Pomagamy. W tym roku pomagamy 9-letniemu Aleksowi, który przeszedł już długą i bolesną drogę w drodze do swojej sprawności. Jego jedynym marzeniem jest to, aby w przyszłości wózek inwalidzki był mu niepotrzebny. Dlatego zachęcam wszystkich ludzi o dobrym sercu, aby wesprzeć naszą inicjatywę i pomóc Aleksowi. Ruszamy 26 września o godzinie 9. Będą to biegi dla dzieciaków, które pobiegną na dystansie 60, 100, 200 metrów. Dla każdego uczestnika będzie medal, numer startowy, słodka niespodzianka. A główny bieg, czyli sztafeta Biegamy, Pomagamy, ruszamy o godzinie 10:30. Formuła biegu jest podobna jak w latach poprzednich, czyli ekipy pięcioosobowe, każdy musi przebiec 200 metrów. Widzimy się 26 września na Obornickim Stadionie. Serdecznie zapraszamy i liczymy na dużą frekwencję.
Tatraman to zawody triatlonowe organizowane na zbiegu polskiego i słowackiego Spiża oraz Tatr. Nazwa wyścigu nawiązuje do kultowych zawodów Ironman na Hawajach. To jedne z pierwszych zawodów, gdzie można zmierzyć się z wyzwaniem pokonania dystansu 1/2 Ironmana w terenie górskim. Zwycięzcą tegorocznego Tatramanu został oborniczanin Maciej Adamczyk, który ukończył te zawody z czasem 6 godzin 54 minuty 21 sekund.
Tatraman, czyli start w Zalewie Czorsztyńskim. Tam pływaliśmy właśnie na dystansie 1900 metrów, później jechaliśmy w kierunku Małej Cichej rowerem po naszych pięknych Tatrach i końcówka startu, czyli wbieg na Kasprowy. To był finał tego akurat startu. W tym sprawdzianie wyszło rewelacyjnie, zająłem pierwsze miejsce. No i tutaj cieszy też przewaga nad drugim zawodnikiem, bo rzeczywiście miałem ponad 25 minut przewagi nad drugim zawodnikiem, także tutaj też byłem bardzo pozytywnie i mocno naładowany dzięki temu startowi. Rzeczywiście tak się dosyć, jak to się mówi, upewniłem w tym, że jest wszystko dobrze. No i tydzień temu tak naprawdę trafiliśmy tutaj do Czarnogóry. Czarnogóra pozytywnie i pięknie nas zaskoczyła, jeżeli chodzi o warunki, bo było naprawdę cudownie, wspaniale. Start bardzo trudny, musiałem dać siebie wszystko, <laughs> także Start, który wyciągnął ze mnie tak naprawdę bardzo dużo energii. Na starcie generalnie układało się wszystko po mojej myśli. Oczywiście góry troszeczkę nas zaskoczyły, bo góry okazały się tak naprawdę terenem nie do biegania, ale do wspinaczki. I tutaj rzeczywiście tego doświadczenia akurat w wspinaczce z zejściem z bardzo ostrych gór, tak naprawdę tego mi troszeczkę zabrakło, ale generalnie no, oceniam start faktycznie na bardzo udany i tutaj akurat w Czarnogórze zająłem trzecie miejsce. Obsada była, bym powiedział, międzynarodowa, byłem jedynym Polakiem. Także przede mną na mecie zameldował się Austriak i Czech. Także naprawdę, naprawdę fajny start i no jestem z niego zadowolony.
18 i 19 września 2021 roku w Warszawie odbyła się czwarta edycja Festiwalu Sportów Sylwetkowych Roberta Piotrkowicza. Ogromny sukces odniosła tam oborniczanka Anna Biedna. Ania, która dotychczas startowała na Mistrzostwach Polski i Mistrzostwach Świata w kategorii Bikini Fitness, tym razem postanowiła przebudować swoją sportową sylwetkę i spróbować sił w kategorii Women's Figure.
Wygrałam wszystkie kategorie i w debiutach, i w seniorach, i w masters, a następnie jeszcze był overall. Zmiana kategorii to niestety była to ciężka praca. 10 miesięcy wyrzeczeń, pracy, litrów wypitej wody, zjedzonego kurczaka i jaj. <laughs> Przygotowania do zawodów w kulturystyce, fitness sylwetkowe. Jest to okres najpierw budowania masy, delikatna redukcja, sprawdzenia możliwości dalszej budowy i w ostateczności na samym końcu jest maksymalna redukcja. W mojej kategorii nie muszę zbijać żadnej wagi, liczy się wyeksponowanie wycięcia mięśnia. Zmieniając kategorię z bikini na figur, ja od razu nastawiłam się na to, że zrobię to. Zrobię to, no i zrobiłam. Jak ja już postanowię, to 100% przykładam się do treningów, do wszystkiego, do całego kształtu przygotowania zawodów. Taka po prostu jestem, że jak coś robię, to na 100%. No i moim celem było osiągnięcie to, co osiągnęłam.
Rozpoczynamy ceremonię ważenia przed jutrzejszą galą Temex Boxing Night, odsłona numer 18.
W piątek 24 września w hali przy ulicy Obrzyckiej odbędzie się pierwsza zawodowa gala boksu w historii Obornik, a dodatkowo przed własną publicznością zaprezentuje się niepokonany na zawodowych ringach oborniczanin Tomasz Nowicki. Dodatkowo przed galą odbędzie się kilka walk amatorskich.
Tomasz Nowicki!
A na wadze już chłopak z tej ziemi, Tomasz Nowicki, który wnosi dziś 70 kg, 800 gramów, 70 800, a więc także zmieścił się w limicie.
Nazywam się Paweł Sadowski, trenuję w klubie Szamotuły Boxing Team i Oborniki Boxing Team u Tomka Nowickiego.
Już w piątek na gali Tymex Boxing Promotion 18 zmierzę się z zawodnikiem z Włocławka. Będzie ogień.
Pozdrawiam wszystkich kibiców, którzy wybierają się na moją walkę. Na pewno będzie głośno, bardzo dużo biletów sprzedanych. Gala tym bardziej, że charytatywna, z pomocą dla młodego, dzielnego wojownika Aleksa, który gorąco zachęcam do wsparcia również. Będą puszki, gdzie można wrzucić pieniążki na rzecz Aleksa, na rehabilitację. No i tyle. Do zobaczenia w piątek.